Zróbcie to krócej. Ta, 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 tam, ta, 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 ta.
Na początku lat trzydziestych za filmy dokumentalne nadal uważano w Polsce te filmy, które składają się z filmów, dokumentów historycznych, te filmy zestawne, filmy montażowe, jak dzisiaj mówimy. W drugiej połowie lat trzydziestych, czy w połowie nawet lat trzydziestych to miało się zmienić, czyli wkrótce miało się to zmienić. Istnieje takie przekonanie, że o sukcesach polskiego filmu dokumentalnego w latach powojennych zadecydowały przede wszystkim dokonania Startu, Stowarzyszenia Miłośników Filmu Artystycznego, takiego ugrupowania młodzieży lewicującej, którego głównym animatorem był Eugeniusz Cękalski. W kręgu tego Startu znajdowali się także Jerzy Toeplitz, Karol Szołowski, Wanda Jakubowska, także Ludwik Perski, między innymi Jerzy Zarzycki i Stanisław Wohl. Oczywiście istniała też duża grupa sympatyków tego, tego Startu Stowarzyszenia Miłośników Filmu Artystycznego, do której na pewno należał, chociażby ze względu na swoje przekonania polityczne, Aleksander Ford. Grupa Start walczyła przede wszystkim o film użyteczny, to znaczy walczyła o to, żeby troszeczkę wychować, inaczej wykształcić publiczność, żeby była czuła na to, co jest kiczem, żeby była czuła na to, co jest e, filmem niedobrym. I w sferze filmu dokumentalnego ja mogę sobie wyobrazić, o co im chodziło, że, że chcieli zmienić ten obraz także filmu dokumentalnego, to znaczy, żeby on nie był takim szalenie konwencjonalnym obrazem, który pokazuje właśnie ładne widoczki, ale żeby był bliżej życia. Trzeba jednak powiedzieć, że nie można przypisywać ugrupowaniu Start takich cech, jakie później w latach powojennych im przypisywano, to znaczy tego, że jest to ugrupowa- było to ugrupowanie eksperymentalne, czy że było to ugrupowanie awangardowe. Było to ugrupowanie, które miało charakter klubu filmowego, spotkań filmowych. Bardzo niewiele zresztą filmów w kręgu tego ugrupowania powstało.
Między innymi w tym kręgu powstały takie filmy jak, jak Eugeniusza Cękalskiego, jak Powstaje film, czy film Czerwiec Eugeniusza Cękalskiego, czy film Karola Szołowskiego Lato ludzi. Ta grupa młodych ludzi skupionych wokół Startu, o właśnie takich przekonaniach lewicowych, zrealizowała też wspólnie reportaż pod tytułem Morze. Zrealizowali też dwa reportaże, reportaż numer jeden, reportaż numer dwa, które miały być taką odpowiedzią ich na szalenie skonwencjonalizowaną kronikę Polskiej Agencji Telegraficznej. No i to jest właściwie wszystko, co w kręgu młodych ludzi ze strony Startu powstało. Trzeba też pamiętać o tym, że ludzie związani z tym ugrupowaniem po wojnie, po czterdziestym piątym roku zajęli bardzo eksponowane stanowiska w kinematografii polskiej, a jak w przypadku Aleksandra Forda były to takie stanowiska, które no Ford miał prawie nieograniczony wpływ na, na, na polską kinematografię. Także też trzeba uczciwie powiedzieć, że osiągnięcia tego Startu są dzisiaj trudne do, do oceny, bo tych filmów nie ma. Nie mamy tych filmów. Nie mamy tych reportaży, w których pokazywano życie codzienne Warszawy, zdjęcia z wyścigów konnych, zdjęcia z Kercelaka. Nie mamy tych filmów, nie jesteśmy w stanie tego ocenić. Natomiast nie ulega wątpliwości, że w okresie powojennym te filmy i, i cała tą, ta, ta działalność Startu została stanowczo zbyt mocno wyeksponowana. Stanowczo zbyt mocno wyeksponowana i niesłusznie przypisano im rolę awangardy czy, czy filmu eksperymentalnego. Ja domyślam się, o co ludziom ze sfery Startu, ze środowiska Startu, na czym im zależało, jeśli chodzi o film dokumentalny. Podobnie jak w latach dwudziestych, ten film w latach trzydziestych jest bardzo konwencjonalny. Któryś z publicystów napisał nawet tak zgrabnie, że jest to zaklęty krąg filmu krajoznawczo-muzealnego. No, znów chodzi o te filmy, które były obrazkami z Polski, czy właśnie jakimiś widoczkami Krakowa, czy, czy, czy Poznania, czy widokami rzeki Bug, nieśmiertelnie eksponowanymi, czy też filmami, które były realizowane po prostu w muzealnych salach, gdzie pokazywano najzwyczajniej w świecie zabytki i to był cały film, pokazanie zabytków z, powiedzmy z dziewiętnastego wieku i z tego się kleiło film. Więc domyślam się, że członkom ugrupowania Start zależało przede wszystkim na powiązaniu filmu dokumentalnego z codziennością, z życiem codziennym. Stąd te ich reportaże numer jeden i numer dwa dotyczyły właśnie takiej codzienności Kercelaka, co się dzieje na Kercelaku, czy, czy, czy jak wyglądają wyścigi konne.
Oprócz tych filmów z kręgu muzealno-krajoznawczego czy krajoznawczo-muzealnego powstawała też duża grupa filmów, które starały się eksponować nowoczesną Polskę, starały się pokazywać nowoczesną Polskę. Ale one były też szalenie konwencjonalne, to znaczy do znudzenia eksponowano budowę Gdyni, czy pokazywano, mnóstwo powstało takich filmów jak Poznań dawniej i dziś, Warszawa dawna i dzisiejsza, gdzie pokazywano jakieś stare ryciny, powiedzmy Warszawy czy Poznania, a oprócz tego pokazywano właśnie budowę w wielkich miastach i to miało być tym sygnałem właśnie nowoczesności zmieniającej się Polski. Myślę, że nie warto tym filmom poświęcać więcej uwagi, a warto się skupić na tych filmach, które rzeczywiście niosły pewne istotne wartości, nawet zdobywały nagrody na festiwalach międzynarodowych. Były to filmy średniometrażowe, które były bardzo istotnymi dokumentacjami życia codziennego i, i tutaj na nie należy przede wszystkim zwrócić uwagę. Szczególnie bogaty w takie filmy był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty. Wtedy właśnie powstał film Ireneusza Zyberk-Platera, bardzo interesującego architekta, filmowca także, znaczy realizatora filmowego, który to film nosi tytuł Zew Trąbity. Trąbity to jest, trąbita to jest takie, taki instrument dęty drewniany, który wykorzystywano na Huculszczyźnie. Ten film Zew Trębity doskonale wypełniał ten schemat granitowania polskiej duszy, który pochodził już z lat dwudziestych, to znaczy tworzenia wspólnej tożsamości społeczeństwa polskiego. Bowiem cały ten obraz Huculszczyzny zostaje wpisany w taki schemat fabularny wycieczki harcerzy polskich z centrum kraju właśnie na Huculszczyznę. I oni odkrywają ten zupełnie nowy dla siebie świat, zupełnie nowy dla siebie region. Wspaniałe zdjęcia z tego filmu realizował Henryk Wlasak, także Seweryn Steinwurzel i Stefan Plater-Zyberk. W tym samym czasie, w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, powstał cykl filmów, którego reżyserem był Maksymilian Emmer, autorem zdjęć Jerzy Maliniak. Cykl filmów poświęconych Polesiu. Znów takim terenom w Polsce właściwie bardzo mało znanym, egzotycznym także dla Polaków z Polski centralnej czy zachodniej.
Powstało kilka takich filmów, zwłaszcza film Polesie z krainy tęsknych pieśni, czy Horodno, miasto glinianych garnków, Burza. Kilka filmów, które właśnie pokazywały tę egzotyczną dla Polski centralnej krainę. I te filmy, które eksponowały nie tylko urodę krajobrazu, ale one pokazywały też życie codzienne ludzi na Polesiu. Bardzo odmienne od tego, co znano w Polsce centralnej, południowej czy zachodniej. Zupełnie inny rytm życia. I filmy te związane z Polesiem wysłano na wystawę kinematograficzną w Wenecji. To było poprzednie, dawniejsze biennale filmowe w Wenecji. I ku zaskoczeniu wszystkich, a to zaskoczenie wynikało po prostu z niewiedzy o tych filmach, filmy poświęcone Polesiu zdobyły tam srebrny medal w dziedzinie filmów naukowych. Bardzo się podobały i zostały uznane za rewelację na tym festiwalu filmowym w Wenecji. Ireneusz Plater-Zyberk, którego przed chwilą wspomniałam, ten, który zrealizował film Zew Trąbity, zrealizował także bardzo piękny film Salve Regina, który dotyczył pielgrzymki, pielgrzymki religijnej piętnastego sierpnia każdego roku, pielgrzymki do Wielkich Piekar, do świętego obrazu Matki Boskiej. Ale ta pielgrzymka nie była tylko pielgrzymką religijną, była także, była także demonstracją patriotyzmu Polaków, taką demonstracją patriotyczną, pielgrzymką bardzo patriotyczną.
Rodacy, zebrali ci się tutaj w Piekarach w tak licznym gronie po to, aby z okazji dziesięciolecia koronacji cudownego obrazu Matki Boskiej dać wyraz swym głębokim uczuciom religijnym. Ale Piekary to nie tylko miejscowość wielkiego kultu religijnego, ale równocześnie miejsce pięknych wspomnień historycznych i tradycji wielkiej pracy narodowej.
Bardzo piękny film Ireneusza Plater-Zyberta, zupełnie właściwie realizatora dzisiaj zapomnianego. No bo też ekipa Startu eksponowała swoich realizatorów, a zsuwała, odsuwała bardzo często na margines innych, którzy odnosili stosunkowo duże sukcesy. Trzeba też powiedzieć o takim całym nurcie w latach trzydziestych kina dokumentalnego, który oparty był na budowaniu kultu marszałka. To się zaczyna dużo wcześniej, ale powiedziałabym, że taką kulminacją budowy kultu marszałka był film Sztandar Wolności, który wszedł na ekrany w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, jeszcze za życia marszałka Piłsudskiego.
Ale wkrótce został przykryty przez inny film, który no, dotyczył już innego wydarzenia. dwunastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku zmarł, zmarł marszałek Józef Piłsudski i uroczystościom pogrzebowym, a także rejestracji nastrojów w Warszawie po śmierci marszałka poświęcony był dokument Pogrzeb marszałka Piłsudskiego. I to jest w warunkach polskich rzecz zupełnie wyjątkowa, dlatego że w związku ze śmiercią marszałka porozumiały się wszystkie absolutnie wytwórnie filmowe i stworzono czternaście zespołów, które filmowały ten pogrzeb. Do tego trzeba dodać jeszcze operatorów zagranicznych. Jak oglądamy ten film, który się zachował, pogrzeb marszałka Piłsudskiego, to widać wyraźnie, co chwilę nasze oko napotyka na, na jakiegoś operatora z kamerą na statywie. czternaście zespołów, kilkudziesięciu operatorów, którzy te wydarzenia filmowali od trzynastego do osiemnastego maja. Filmowano oczywiście uroczystości w Warszawie, uroczystości w Krakowie. W efekcie zebrano pięć tysięcy metrów taśmy. Powstał z tego średniometrażowy film, który po raz pierwszy pokazano dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego maja na bezpłatnych pokazach. Później z tym filmem wyruszono w Polskę i bezpłatne pokazy tego filmu odbywały się aż do dwudziestego pierwszego czerwca, kiedy skończyła się żałoba narodowa. W sumie ten film Pogrzeb marszałka Piłsudskiego pokazano na siedmiu tysiącach pokazów. To było naprawdę wydarzenie bez precedensu, takie błyskawiczne zebranie się wszystkich zespołów produkcyjnych i zrealizowanie tego filmu dokumentalnego. Trzeba też powiedzieć, że w latach trzydziestych ogromnym osiągnięciem są także filmy naukowe, które powstawały w latach trzydziestych. Między innymi film zrealizowany przez Stefana Osieckiego, architekta, taternika, alpinistę, grafika bardzo utalentowanego, który nosi tytuł siedem tysięcy metrów nad poziomem morza albo Polska wyprawa w Andy. Film pokazuje całe, całe, całą trudność zrealizowania tej wyprawy. Jest takim rzeczywiście bardzo gorącym dokumentem na ten temat. Oprócz tego zrealizowano także kilka filmów średniometrażowych, które dotyczyły wyprawy na Spitsbergen. Między innymi Do ziemi Torella, czy Wyprawę na Spitsbergen. Gdyby próbować znaleźć jakiś taki gatunek filmu dokumentalnego, który jest szczególnie interesujący w tym okresie, poza tymi filmami średniometrażowymi, to trzeba powiedzieć, że byłby to reportaż filmowy. Bardzo udane reportaże filmowe od czasu do czasu, bo oczywiście nie wszystkie, realizowała Polska Agencja Telegraficzna. Na przykład taki bardzo interesujący reportaż Wieść, depesza, informacja o różnych sposobach informacji medialnej, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, w drugiej połowie lat trzydziestych. Wielokrotnie przywoływano filmy, których nigdy nie widzieliśmy, na przykład te reportaże Startu, które pokazywały Kercela, pokazywały wyścigi konne, te reportaże realizowane przez ugrupowanie Start. Natomiast jak gdyby zapomniano o tym, co szczęśliwie się zachowało. Myślę tutaj o takim reportażu, który zachował się bez czołówki filmowej. Prawdopodobnie są to zdjęcia Stanisława Rodowicza. Reportażu, który ma taki tytuł umowny Obrazki z życia codziennego Warszawy. Jest to reportaż częściowo niemy z napisami, częściowo udźwiękowiony. W moim przekonaniu niezwykle cenny, niezwykle wartościowy, bo on pokazuje takie życie codzienne Warszawy, łącznie z typami charakterystycznymi dla przedmieść Warszawy. Tam się pojawia nawet taki tytuł w tym filmie z napisami jeszcze. Typy codzienne Warszawy, które już zanikają. Pokazuje się domokrążców, pokazuje się handlarzy ptakami w klatkach, węglarzy, przekupki. Ma ten film Obrazki z życia codziennego Warszawy niezwykłą wartość dokumentalną. Prawdopodobnie został zrealizowany w trzydziestym drugim albo w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. I nie ten film przywoływano, a często przywoływano właśnie te reportaże Startu, które, które nie istnieją, których nie możemy ocenić i nie możemy zobaczyć. Tutaj możemy zobaczyć rzecz niezwykle interesującą, bo obraz życia codziennego Warszawy wraz z pewnymi charakterystycznymi typami, które w świadomości ludzi na początku lat trzydziestych już zanikają. Obraz, który ma niezwykłą wartość dokumentalną. Trzeba koniecznie zwrócić uwagę na dwa pełnometrażowe dokumenty, które się wtedy pojawiają. To znaczy pierwszy, który zrealizowała Polska Agencja Telegraficzna, który nosi tytuł Geniusz sceny. Reżyserem tego filmu jest Romuald Gantkowski. I to jest film, który jest właśnie takim filmem zestawnym, filmem montażowym. Geniusz sceny pokazuje kilkanaście najlepszych ról Ludwika Solskiego, legendarnego aktora teatralnego, łącznie z tą jego słynną, legendarną rolą niemą w Warszawiance Stanisława Wyspiańskiego. Projektowano także, Polska Agencja Telegraficzna projektowała zrealizowanie innych dokumentów o aktorskich rolach wybitnych polskich aktorów teatralnych, Ćwiklińskiej czy, czy na przykład Stanisławy Wysockiej, ale niestety zbliżał się już rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty i do tego nie doszło. Szalenie ważnym filmem dokumentalnym, pełnometrażowym, którego duży fragment zachował się do dzisiaj, jest film Jerzego Gabrielskiego ze zdjęciami Henryka Wlasaka, C O P Stalowa Wola. To jest obraz budowy Centralnego Okręgu Przemysłowego, który miał takie ogromne znaczenie propagandowe dla, dla, dla Polski. Chodziło o taką eksponowaną pełną niezależność gospodarczą Polski. Pokazuje się więc kolejne budowy tego Centralnego Okręgu Przemysłowego. I tutaj zdjęcia Henryka Wlasaka są niezwykle interesujące, bo on stara się wydobyć z maszyn, z urządzeń, z tego wszystkiego, co, co wydaje się tak szalenie nieatrakcyjne filmowo. On stara się wydobyć geometryczne figury, stara, stara się wydobyć jakiś szalenie atrakcyjny filmowo ruch. To jest także bardzo interesujący film, nie tylko propagandowo, ale także od tej strony plastycznej. No i wreszcie rzecz w latach trzydziestych niezwykle istotna, mianowicie kroniki filmowe. To jest już okres kronik Polskiej Agencji Telegraficznej. Trzeba także jednak pamiętać, że kroniki filmowe realizowała także wytwórnia doświadczalna. Ciągle jeszcze do początku lat trzydziestych. Na początku lat trzydziestych ta działalność wytwórni doświadczalnej się rozpływa. Jako urzędowa działa kronika Polskiej Agencji Telegraficznej. Ona miała fatalną opinię, ta kronika Polskiej Agencji Telegraficznej, ponieważ uważano, że jest szalenie zachowawcza, jest szalenie mało nowoczesna, że zbiera nieciekawe zupełnie materiały, które były, powinny się znaleźć w kronice. Stale porównywano ją z kronikami na przykład Paramountu, czy z innymi kronikami, kronikami Foxa, kronikami amerykańskimi. Z sześciuset numerów kronik, które powstały do trzydziestego dziewiątego roku, mamy w Polsce zaledwie sto kilkanaście numerów. Tylko tyle numerów kronik Pata się zachowało. I myślę, że wśród tych kronik, które się zachowały, są też i takie materiały, które są bardzo dobre. I myślę, że tak długo, jak długo nie będziemy mieli no, Przynajmniej trzech czwartych materiału Polskiej Agencji Telegraficznej tak długo nie powinniśmy tak zupełnie bezkrytycznie przedstawiać negatywnych ocen wtedy z tamtych lat trzydziestych. Aczkolwiek pewnie miały one jakieś swoje uzasadnienie. Trzeba też otwarcie powiedzieć, że do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku kronika Polskiej Agencji Telegraficznej była wydawana jako kronika niema, kiedy już wszyscy znali doskonale kronikę dźwiękową amerykańską. Najpierw wprowadzono muzykę do, do kroniki, a dopiero w drugiej połowie tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku wprowadzono lektora, który czytał tekst z zakadru w kronice Polskiej Agencji Telegraficznej. Ostatnie ujęcia, jakie zrealizowała Polska Agencja Telegraficzna, to ujęcia przedstawiające manifestacje Polaków przed ambasadami Francji i Anglii na wieść o przystąpieniu Francji i Anglii do wojny.
Ram, ta, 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 ram, ta, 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 ta. Krócej, żeby to było. No jeszcze raz, szósty numer.